Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, a więc teraz zmierzamy do tego dziwnego hotelu, z tego co kojarzę. Pyk, mamy swój nożyk. I wychodzimy z tego burdelu, tudzież destylarni. Jest, pokroję sobie beczki.
What was that?
Co to było? <laughs> Wyłazimy stąd, la la la. Pyk. Przejdź do Bottle Street. I zobaczymy, co nas tu czeka.
No time to blow a cloud. We got somebody about.
Serce. Gdzie są runy w pobliżu? To tam u góry, ale nie, ja tam nie będę szedł. Bierzemy swoją łapkę.
Look out for the watch. They got no respect for law.
Golden Cat. Ciekawe, jak ja się tam dostanę. Mam nadzieję, że tędyk. Bo czemuż by nie? Po daszkach, w damaszkach. Rurką tutaj.
Attention Dunwall citizens.
Twój poziom manny jest niski.
Due to criminal activity near Holger Square, the area is now under lockdown.
No właśnie, T. Dobra. Ja się boję chodzić po takich rurkach, bo tu widać, jak widać, jest niebezpiecznie.
Watchtowers and support patrols have been deployed. Any suspicious person will be assumed hostile with malicious
Jak tam wejść? Dobra, wyżej i wyżej. Już jesteśmy bliziuteńko. Da się jeszcze wyżej? Boję się, że spadnę, ale dobra. Wow, patrzcie, co to jest? To jest ta dziwna wieżyczka, wow, wow, wow. Nie tak, nie tak szybko. A więc idziemy na wieżyczkę. A da się ją wyłączyć? Dobra, zrobiłem spięcie jakieś chyba, czy, czy nie? Dobra, wyciągnąłem zbiornik. Nikt się nie połapał. Kurde, tam się nie ma. Nie da, Boże, nie ma. Pyk. Pyk. I włazimy szybko, szybko, szybko. Przejść do Golden Cat. Wiem, że tam była runa w pobliżu. Łaźnia Golden Cat. Dobra. Zobaczymy, co nas tam czeka. Trochę się boję. Może szczureksy. Hmm. Następny obszar wypełniają ścieżki, które dają wiele różnych możliwości ukończenia misji. O, no widzicie? Gdzie to jest? Golden Cat siedemdziesiąt dziewięć metrów. Wow. Cichutko, cichutko, bo mnie zobaczy. Zdałoby się tam wejść do góry. O, było, było. Serce sobie wyciągniemy, bo gdzieś jest runa, może akurat nam po drodze. Gdzież ta runa? Tutaj, dobra, teraz tam wejdę do środka.
Huh, that might be worth checking.
A tak, tylko że tu się nie da wejść, wow.
Heard something.
Oj, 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 oj.
Guard!
No i fajnie, usłyszeli mnie. Boże, a tu coś jest. Tu jest runa. Spróbujemy to użyć do jakiejś mocy, moce. Ej, koszt dwie runy. Jedna runa, co to jest? Opętanie. Dobra, sobie weźmiemy to. A nie, koszt trzy runy. Dwie, trzy, trzy, dwie, dwie, dobra. Nie da się tego ulepszyć. Oj, oj, oj. Dobra, na razie leję na to. Da się stąd gdzieś iść dalej?
We know you're here, and we'll find you.
No niestety się tu nie da. No tu raczej też nie, niestety.
Check under everything.
I mam wała. A wyżej?
Coward got I know you're here.
To jak ja się tam do, mam dostać? Dobra, jesteśmy, patrzcie jak, patrzcie jak bliziutko. I włazimy do środka.
No, too expensive.
Ciekawe, czy tu też będą mnie chcieli zabić.
When I find you, it's gonna be bad.
Dobra, po jednym. Kurde, znowu każdy we mnie rzuca, no. Każdy coś ode mnie chce. Oj, wiecie co? Wątpię, że uda mi się tu przeżyć. Bo jak się to ich tu zleci, to wiecie, to będzie niewesoło. O, ale pięknie go wyrżnąłem. Wszyscy? Chyba wszyscy, dobra. Gdzie to jest? Na dole czy u góry? Biuro, mamy biuro. Cichutko, cichutko, nic się nikomu nie stanie. I co my tu mamy? Kurde, to biuro jest chyba niżej, wiecie? Chociaż nie. Wskazówka jakaś. Przeszukaj, no to mam. Znajdź Emily, no ale gdzie? Łaźnia parowa. Tylko jak tam dojść? Gdzieś tutaj.
All quiet. Where did Morgan go? Down in the basement.
Dobra, wezmę ich, wykończę.
I see you there.
O kurde, jaki zwinny. Zdychaj. Kolejny. Zdychaj.
Assassin, help! You're going down!
Już dwóch, jeszcze lepiej. Myślicie, że sobie nie poradzę? Lol, sam w niego rzucił, ale kretyn. Dobra, patrzcie, wpadłem w furię. Łaźnia parowa.
The Pendletons are here. You're supposed to be on.
Dobra, idziemy do tej łaźni. Tu jest ta łaźnia? Boże. A co ja ich wszystkich wykończę, co ja się będę... Pięknie dostał w łeb. Tak więc zejdziemy sobie w dół, sprawdzimy tą łaźnię parową.
Morgan will be in there all night.
More coin.
Pyk po nim. I na po następnym. Dobra, wszy- nawet sprawnie mi to poszło. Pozbieram sobie to wszystko.
That's exactly right.
Pyk.
They state that the conservative position gets an extra three votes.
Zamknięte. Ale jaja. Skąd ja mam wziąć klucz?
But not the amount of timber.
Tam coś jeszcze leży.
Is that true? How on earth do you know that?
Ale na pewno nie klucz.
Did you think I was born a courtesan, Lord Pinkerton?
Nie wiem, idziemy dalej.
I was a clerk to Lord Estermont.
O kurde, tutaj na pewno też nie ma.
What happened to Eldon?
Czyli co, szedłem tu na darmo? Ale jaja.
An old sewer line under
Zjedz, patrzcie, o. Mogę się nażreć.
flooded, and they all came running.
A gdzie ten drugi ziomek, co go zabiłem?
They say the other lords barricaded him in themselves.
Przecież ich tu dwóch było.
The screams lasted hours. He begged and called them by name, but they let him die.
A tutaj? Klucza nie mam. Mm. Zawór ciśnieniowy przestał działać, to już drugi raz. Nie dostaniesz trzeciej szansy, rozumiesz? Napraw to szybko. Co? Co oni ryją? Ale czemu nie mogę tu wejść? Nie, to, to nie jest to. Czyli mogę zmienić trasę. Idziemy do góry tym razem. Mamy jeszcze dwa punkty do sprawdzenia. Mam nadzieję, że nic nas tu już nie zaskoczy. Tu jest jeden złoty pokój. Morgan Penton i gdzieś tam na górze. Tylko jak tam się dostać? Tutaj? Tu coś mamy. Nie, to jest wszystko na górze. Tu się nie da wejść. Zobaczymy, czy gdzieś są schody na górę. Schody na górę. Gdzie my tu mamy schody na górę? Patrzcie. Pyk. Po naszym ziomku złoty pocisk, ale kluczy żadnych nie ma.
Oh, that might be worth checking out.
Cholera, ktoś mnie usłyszał.
Heard something.
Gdzie są schody na górę? Czy ktoś mi powie? Co to jest?
Finally, I've been like this for twenty minutes. Your footsteps sound a little loud.
Ta postać jest zajęta.
Oh, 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 that's good. I deserve that one.
Lol, to jakieś porno, normalnie lubi być smażony.
Shall I tell you why? The Pendletons live here, right? I'll start with them.
Ja nie mogę znaleźć schodów na górę, no.
Thousands.
Może tu? W co wątpię? Kurde, drzwi tyle, że uhuhu. Tu jest wejście w dół. Cholera jasna, ale do góry nigdzie nie widzę. Dobra, spróbujemy tędy, jak nie tym sposobem, to tym. Tu jest jego pokój. Ho, ho, ho. Zaraz pewnie spadnę. Spróbujemy się dostać tym sposobem.
Po nim, pięknie. Tylko mimo wszystko i tak nie widzę żadnego zejścia. Ani kanałami. Jak on się tu dostał? Może jakieś drzwi tu są? Wow, nie mam mocy. Już mam. Gdzież tu jest wejście? Czy ktoś mi powie? Tam coś mamy. Nie wiem, czy to to. Ale sprawdzimy sobie. Kurde, nie, no nie, wszystko jest wyżej przeważnie. No i dupa, jestem w tym samym punkcie wyjścia, wejścia. Ha, tu są schody, Boże, jakim jestem kretynem.
I don't know. Some kind of mask, he said. He didn't get a good look. Huh? Did he say what?
What did you see?
Zdychaj, zdychaj. A ty, o wow, a tylko strzel do mnie, suko. Dobra, po jednym. Ten też ma pistolet pedał. Zdychaj. Już chciał strzelać. O wow, a to ćwok. Brawo, strzelił mu w plecy. Giń. Dobra, dwóch zabitych. Pozbieram sobie. Idziemy sprawdzić ten pokój. Uch.
Someone's over there.
I po tobie.
I need help!
No ty suko. O, ale pięknie go przebiłem. No i dopadnięty. To kobieta leć na kobietę. Pozbieramy sobie i co mamy jeszcze? Dormitor jakiś.
What's going on there?
Gdzieś tu jest strażnik. Kogo nie widzę.
That might be worth checking.
Potrzebuję posiłki. O, idą. Zdychaj. Patrzcie, mam super moc teraz. Dobra, po nim. Bo już tu więcej nikogo nie ma. Gdzież ten pokój był, bo znowu się pogubiłem przez nich. No, no i do czego oni mnie doprowadzają? Znowu się zgubiłem. Nie wiem, czy to tu? Noż chyba nie tu. O Boże, jaki ten burdel jest dziwny. Czekajcie, dormitor. To jest normalnie chore. Chore. To jest gdzieś na dole chyba. Tu nic nie ma, tu nic nie ma.
Kurde, dwadzieścia metrów. Pogram sobie na harfie. Gdzie jest to zejście po tych schodach? Boże, jak nie wejście, to zejście. Gdzie ten dormitor?
Why is no one making rounds over here?
Oho. Oż ty dobry jest. Zdychaj. Przebity. Tu kolejny. Nie lubię się z nimi bić, bo to trochę trwa. Gdzie jest ten dormitor? Na górze gdzieś? Lol. Nie wiem, gdzie to jest. Jeszcze wyżej? Noż. To jest gdzieś jeszcze wyżej, Boże. Ale jaja. Chyba dobrze trafiłem. Jest, dobrze trafiłem. Dobrze, dobrze. Jest ona, patrzcie.
Who are you? Why are you wearing that mask?
Kim jesteś? Dlaczego nosisz tą maskę? Przecież przyszedłem po ciebie, suczko. Teraz jak stąd uciec?
Corvo? Corvo, it's you!
Łatwo to pewnie nie pójdzie. Nawet pewnie mi ją odbiorą.
You're wearing a mask to sneak around, aren't you? They, they, they told me you were head chopped off in, in prison, dead, like, like Mother.
Powiedzieli mi, że ty, że odcięli ci głowę w więzieniu, że nie żyjesz.
That seems like a long time ago. But you're not dead.
Dobra, musimy się stąd wynosić.
Now we can leave. I have a plan.
Mam plan, już dwa razy prawie udało mi się uciec.
I almost got away twice. There's a special door to come and go for special people, and I'll show you.
Są takie specjalne drzwi, którymi przychodzą i wychodzą ważni ludzie. Pokażę ci, a jeśli ktoś próbuje nas zatrzymać, możesz z nimi walczyć.
And if anyone tries to stop us, you can fight them.
No to po co ściągałeś maskę? Boże, żeby znowu ją zakładać?
It's this way.
Tędyk. This way. Chodź.
Not sure what that.
Ciekawy, jak ja teraz tam dotrwam. Ciekawe, czy to daleko. I na pewno ktoś będzie na naszej drodze, skoro ona tak powiedziała.
Someone help! I need aid!
Już ktoś nas goni najprawdopodobniej. Tak więc uciekamy jeszcze niżej. O, doszliśmy do tego momentu. Teraz ciekawe, gdzie mamy uciec. Co to już tu?
<sighs> It's locked.
Zamknięte na klucz.
Prudence, the old hag. She caught me trying to get away.
Złapała mnie, jak próbowałam uciec.
Now she keeps the key with her. You've got to find the key so we can leave.
Musisz zdobyć ten klucz, jeśli mamy uciec. Gdzież ten klucz jest? Dobra, ja sobie zapiszę, wiecie, i klucz znajdziemy w następnym odcinku.
I'll hide here until you get the key.
Cześć!